Witam serdecznie. Gołąbki rozpuszczone. Dostały troszeczkę lepszego poganianiu. No, ganiania nie nagrywałem, bo naprawdę <laughs> nie ma co nagrywać. Szkoda nerwów. Człowiek się nabi- musi nabiegać w koło budy i jeszcze nie chcą się podnosić. Towarzystwo się tak to wygląda. Dostały troszeczkę takiego rzepaku, konopi. Młodzieży jeszcze trochę jest. Zaraz pokażemy, co tu się dzieje. Tutaj takie dwa. Jeden to ma taki fartuch, że może zamiatać, o proszę. Ale idzie następny z fartuchem. Jak se będą, jakie są. Sąsiad się zbroi, przynosił tej biżuterii. Myślę, że grubo ponad stuwa. Do tego wczoraj bili już następną budę. Proszę. Ta ma trzy i pół na dwa dwadzieścia i drugą taką samą biją z tyłu, żeby miały lepiej siadać. No i podobno ma być dużo towaru. Dobrze. To jak będzie tak pięknie znosił, to trzeba będzie zrobić kozę taką dwa na dwa, żeby się to wszystko zmieściło. Nie, śmieję się, ale wiadomo. Lepiej cieszy kok za złotówkę sąsiada niż, niż za sto złotych ze świata. Także tam widzę, że rozpuścił z dziesięć takich koczków wybrał, bo z nim dzisiaj rozmawiałem, że z dziesięć to mówi wyrzucił z budy. Tak, niech sobie sąsiad złapie. Oczywiście, że będę łapał, bo za dwa tygodnie ten gołąb może być później nie do złapania. E, tak to wygląda u mnie. Mówię, nagrywania, nie nagrywałem ganiania, bo szkoda nerwów. Z czterdzieści chodzi tak, jak ja bym sobie życzył, a stówka, no, Nie będę tego komentował. Wiadomo, to jeszcze nie czas, to piszczki, nie piszczki, one jeszcze chcą. A z tych jasnych właśnie z Radomia to naprawdę z dziesięć to chodzi do samego końca. Choć brałem w rękę, to zostało im do, po pięć sześć piór do spierzenia, także będą fajnie chodziły. Dzisiaj trochę obcych się pokazało. Nawet jednego takiego koka, bo to kok złapałem, ale był i krakowiak, był i żałobnik. Oczywiście tych, co mają nazwę, nie udało mi się złapać. No zobaczymy, co to będzie z tym sąsiadem. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Początek będzie miał ciężki, a później myślę, że będziemy sobie szli łeb w łeb. Niedużo brakowało, byłby trzeci sąsiad obok na następnej działce, no ale coś tam nie wypaliło i nie będzie. Ale byłyby trzy gołębniki blisko siebie, byłaby moc. Dobra. To wszystko. Następny filmik za dwa trzy dni. Ja to nie lubię tak wstawiać filmików, żeby tylko sobie wstawić. Mam nadzieję, że za te dwa trzy dni już będzie coraz więcej chodziło i, i jakiś tam filmik z ganiania wstawimy. A na razie jest słabiutko. Pozdrawiam, na razie, cześć.